Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś pójdziecie ze mną ścieżką Kleniewo, która znajduje się w miejscowości Pomorze, czyli będziemy w cudzysłowie na Pomorzu w województwie lubelskim. Jest to niedaleko Opola Lubelskiego. I przejdziemy się tą ścieżką. Mam nadzieję, że może jakieś zwierzaczki się sfotografuje, bo wziąłem teleobiektyw, ale i może jakieś widoki też się uda zobaczyć. Ruszam.
I zaczynam moją trasę powoli. Zacz- idzie się cały czas właściwie wzdłuż takiego stawu. Nie wiem, czy to jest rzeka, czy staw. Tam tu niedaleko rzeka Chodelka też płynie. O. Kaczki, krzyżówki, to na pewno widzieliście. O, i będę zaczynał moją ścieżkę Kleniewo właśnie odtąd. O, stąd. Tu jest ścieżka przyrodnicza Kleniewo. Wchodzę w to bramę i zaczynam akcję, że tak powiem. Lekko zboczyłem ze ścieżki, żeby wam pokazać łabędzie. Też nad ten stawik poszedłem, bo ścieżka później troszeczkę odbija od tego stawiku. Wszystkie akurat nurkują. Jest. O, zobaczcie, jaki ładny. Jest też młody jeszcze łabędź. Jest tutaj. O. Świetny jest. Idę dalej, bo tam widziałem jakieś ptaszyska takie. Może mi się uda ich sfotografować. Ktoś mądrze wymyślił, karmnik powiesił. Tam jest sikora, chyba modraszka, że schowała się przede mną. O, teraz kowalik, zobaczcie. Piękny jest. Fajnie, fajna sprawa do podglądania ptaków leśnych, takie właśnie kulki kar karmowe. Super. Jeszcze pokażę tutaj tą sikorę. Jak sobie wcina. Bogatkę widziałem, sikorę ubogą, ale one są chyba bardziej strachliwe. I uciekła, bo była tutaj w pobliżu. Macie i sikorę ubogą, właśnie przyszła sobie coś przekąsić. Fajna, piękna. Troszeczkę wydaje mi się, że mniejsza jest od, od bogatki czy modraszki. Ale też bardzo ciekawy ptaszek. Sikory czubatki jeszcze nigdy nie sfotografowałem, ale może kiedyś się uda. Idę już chyba dalej, bo tu stoi.
Idę dalej wzdłuż szlaku, jak widać. Idzie się troszeczkę przez takie krzaczki. Oczywiście tak na razie wzdłuż tej, nie wiem, czy to rzeka, czy coś w tym kierunku. Stamtąd przyszedłem. Tu jest też jeszcze takie objaśnienie, że to jest Nadleśnictwo Kraśnik. Jesteśmy w Nadleśnictwie Kraśnik. I idę dalej. Jak będzie coś ciekawego, to jeszcze nakręcę.
Jak widać, ścieżka Kleniewo jest dosyć popularna. Zaraz pokażę w tamtą stronę. O, co chwila jacyś ludzie tu chodzą. Czego się nie spodziewałem, szczególnie po Sylwestrze, że będzie tyle ludzi. Idę dalej. Takie widoki są też na ścieżce Kleniewo. Tu poczekałem, aż sobie w cudzysłowie turyści pójdą. O, jest też tablica. Jakie zwierzęta tutaj można spotkać? Na pewno nie w tym momencie, gdzie jest mnóstwo ludzi w tej chwili. O, zobaczcie sobie. Idę dalej. Jest też taki mikroskopijny wodospadzik tutaj po drodze. Widoki są nawet bardzo ładne. Szczególnie, że pogoda jest piękna, bo słoneczko jest. O, tu dalej sobie płynie rzeczka. Ja ciągle idę wzdłuż tej takiej rzeczki. Jest i pomost taki przez taką malutką odnogę tej właśnie rzeczki, przy której idziemy cały czas. Na razie krajobraz specjalnie się nie zmienia. Stamtąd przyszedłem. Idzie się laskiem. Idę dalej. Patrzcie, tu jest to taki punkt widokowy, na który sobie właśnie wejdę. O, ta rzeczka przemienia się w tej chwili w taki duży staw. Tutaj kiedyś widziałem czaplę szarą. Nie wiem, czy słychać, ale w te tutaj dzieciaki się drobo. Wyszli z nimi chyba rodzice na spacer ich wyprowadzić. A zobaczcie, fajne nawet miejsce. Fajnie to wygląda, takie kępki traw na środku tego stawiku, nie wiem, chyba stawik, stawik można to nazwać, stawem. Idę dalej, bo to jeszcze nie jest koniec ścieżki Kleniewo, także zobaczę, co tam dalej jest jeszcze.
No i w tej chwili doszliśmy do strzałki w prawo, więc będę skręcał w prawo. Dlatego mówię, w liczbie mnogiej doszliśmy, bo idę z wami. Czyli odbijamy od tej rzeki stawu, tak to nazwę. W tej chwili już znowu przemienia się w taką małą rzeczkę, ten staw, który widzieliście wcześniej. No i idę, skręcam w prawo zaraz i zobaczę, co tam będzie dalej. I teraz już powrót z tej ścieżki Kleniewo tak zwanej wiedzie taką drogą gruntową, na razie przynajmniej. Zobaczę, jak będzie dalej, bo tutaj już skręciłem później w prawo, później jeszcze raz w prawo i idę teraz taką ścieżką, troszeczkę ze żwirkiem takim, troszeczkę, troszeczkę taką gruntową. Zobaczcie, po drodze jeszcze tego pana spotkałem. Był w pracy akurat, więc mówię, sfilmuję go. Niech sobie trochę popracuje. Pan dzięcioł duży.
Idę dalej. Cały czas jest ta droga żwirowo-gruntowa właśnie. Idę taką drogą. Nic się właściwie nie zmieniło. Tutaj poszedłem jeszcze w takim, takim jakby rzędzie sosenek. Nie wiem, jak one się nazywają, nie znam nazw drzew. Idę y, tak równolegle do tamtej ścieżki, którą szedłem w tamtą stronę. Także zaraz pewnie będzie koniec.